To najbardziej ekscytujący moment programu. Bitwy. musi wejść w ciebie po prostu wierzę. Pokaż to, co cię ustałaś. Nie bój się, bo ja słyszę, że ty cały czas się czaisz, ty tygrys jesteś. Wszystkie muzyczne chwyty dozwolone. Ja. Zaraz po prostu ci wykopię z tej sceny normalnie. Ej! Ja. Widać w waszych ciałach, że to jest takie... Ach. Rock and roll, baby! Już za moment zaczynamy ten etap programu, na który wszyscy czekacie. Czas na show! Musi być pełen rock and I oni muszą dać z siebie wszystko i muszą się wydrzeć, nawet jeśli miałoby to ich kosztować później utratą głosu na cały tydzień. To jest ich występ.